Witam Państwa. Kolejny film o karmieniu gupików. No, jakoś to rośnie to wszystko. Mam trochę glony. Narzucałem liści dębu, liści orzecha. Zwiększyłem karbo. Dodaję wywar z szyszek olchy. No zobaczymy, czy zabija je wszystkie. Może nie wszystkie, no ale powinienem je ograniczyć nieźle. Krewetki, gupiki, to wszystko żyje. Trochę niektóre podupadają na płetwach, nie? Więc nie wiem, czy nie włączyć lampy UV na 3 dni. Zawsze tak sensownie jest pociągnąć za 3 dni lampą, nie? Wtedy wyjaławia się wodę z tego wszystkiego, co tu pływa w tej wodzie, nie? Ogólnie bakterie w samej wodzie nie są potrzebne. W filtrze tak. I w podłożu też, ale nie w wodzie, wiecie. Może te ryby by tak trochę, te systemy ich immunologiczne troszkę odpoczęły dzięki temu. I chyba tak zrobię. Walnę na 3 dni i będzie super. Poza tym raczej nie mogę za bardzo na nic narzekać. No. Wszystko jakoś tak działa. Ewentualnie zmniejszę troszkę dawkę nawozową, bo chyba jest troszkę za dużo. No ale tam, wiecie, nieźle. Można się bawić. Wyjałowię trochę tę wodę. Filtr mi się już troszkę, wiecie, podmulił, bo już nie bąbluje. Pasowałoby go przepchać trochę, ale jeszcze nie teraz. Zdaję sobie sprawę, że jest sporo tych ryb. No ale jeszcze jakoś daję radę to wszystko utrzymać w ryzach. Puściłem ostatnio troszkę mieczyków. Takich małych, te egzemplarze, które zamierzam sobie zachować, nie? Dla siebie. Jest ich tu kilka. No i molinezję, wiecie. Bardzo fajny miod mi wyszedł. Bardzo, bardzo przez duże B. I tu też się puściłem. Wyszedł, wiecie, mi miod proporczykowe, księżycowe. No to kurde, to już jest tak bardzo wysoko wyhodowane, nie? W tym znaczeniu. Bardzo wysoko wyselekcjonowane, nie? No tutaj macie na przykład proporczykową, widzicie? Proporczyk księżyc. Tego nie widać, to następny obok, nie? No to będą fajne jakieś takie, kurde.
O, tu mam takie dwie, o, następne, nie? Takie typowe proporczyki. Ostatnio praktycznie już takie mi się rodzą, nie? Ale to wynik już selekcji. No i głupole już są wysoko wyselekcjonowane, widzicie, nie? No, to czarny mieczyk, czarny mieczyk, czarna samica. No i żywe liście, widzicie, dębu. Ja nie suszę, jak mogę wrzucić zwykły, to zwykły wrzucę. Nie? I obok liść orzecha, tam w tle są, widzicie. Typowy orzechowy, nic się nie dzieje. No tutaj jakiś suchy, tam jakiś ten, jeszcze też kawałek żywego. Tu też kawałek żywego, widzicie. No, wrzucam jak leci. Nic się nie dzieje. Tam w tle jakieś liście też dębu. No i nie wiem, czy jest efekt, ale krewetki na pewno się cieszą, wiecie. Na pewno to lubią. Tu jakaś szyszka olchy leży, o. Pływają te wszystkie głupole. Trochę niepokoją mnie te ich płetwy, wy tego nie widzicie, ale ja to widzę, nie? Że troszeczkę coś jest lekko nie tak, co z niektórymi, nie? Tylko wrzucę to UV i będzie dobrze. I widzicie, no, da się hodować te gupiki, nie? Tego strasznie dużo z czasem jest. No, ale wychodzą naprawdę fajne. Zobaczcie, jaki tutaj jest fajny, nie? Ni to zielony, ni to czerwony z przejściem pięknym. No, takiego to można zostawić. Albo taka samica, widzicie, też fajna, nie? Właściwie tu same już takie samice, tylko może jeszcze nie do końca wszystkie mają takie kolory, jakbym chciał, no ale następne pokolenie już takie będzie. Albo taki, widzicie, wariat. Taki tigerek, coś a la tiger. Lubię te swoje ryby, trzeba o to dbać troszeczkę, nie? Tu jest też fajna samica. Może taka z barwami średnimi, no ale nieźle, nie? No i krewetki to wszystko żyje jakoś tam razem, nie? To wiecie co, to z krewetkami to też nie jest tak, że to wszystko w tym zbiorniku daje radę wytrzymać z tymi gupikami. Ja wiem, że te gupiki i takie, te krewetki mocno selekcjonują, nie? Mocno, wiecie. I to jest tak, że nie dają niektóre rady. Tutaj dużo w tym zielsku siedzi krewetek, nie? Tych małych, ale te gupiki cały czas grzebią w tym i wywalają, nie? Te młode. Powiedzmy, że to w tym akwarium mam pokazowe krewetki, nie? Ale jeszcze mam krewetkarium, gdzie krewetki mają zupełny spokój, mogą sobie siedzieć do bólu. I to wszystko tam już wtedy żyje, nie? Tam pływa raptem jeden gupik wyszkolony na planarię, nie? I on to zbiera i patrzcie, jakiego śmiesznego tego gupola mam. No nie gupola, tylko Mieczyka, widzicie? O tutaj takiego 50-50, widzicie? O, pół na pół. Pół czarny, pół ten, nie? Ale bardzo ciekawy jest, nie? Zobaczymy, czy z nim wszystko będzie w porządku. No. Na razie nie wygląda źle, ale one jakieś są, u mnie one się jakoś ciężko hodują. Jak wyjdzie taki czarny, no, coś jest kurde z nimi jakoś tak. Bo to już któreś podejście, nie? I zobaczymy. No ale reasumując, no jest. No. Jak ma wyżyć, to wyżyje. No wracając, nie? No, mam w tych krewetkarach po jednym gubiku wyszkolonym, nie? Na te wszystkie, wiecie, na te wypławki, nie? No i wyciągają te gupiki, powiem wam, po jednym. A gupiki szkoli się bardzo prosto. Wiecie, wrzucacie go w takiego wiadro, trzymacie tam z tydzień i nie karmicie niczym, dosłownie niczym oprócz wypławków, nie? I on po prostu no, musi zacząć jeszcze wypławki, nie? No i bierzecie takiego gubika, wrzucacie go do krewetkarium, nie? I on nic innego później już nie chce jeść, tylko te wypławki, nie? I węży po szybach i po tym elementach właśnie za tym, nie? No i macie spokój, nie? Oczywiście to gubik będzie wyżerał tylko małe wypławki, nie? Siłą rzeczy, przecież to jest mała rybka, nie? No ale sposób działa, sprawdźcie. No i ja tak robię. No na pewno jakaś tam część, jakaś krewetek leci w ten sposób, no ale lecą i wypławki, nie? Czyli źle nie jest. Spróbujcie sposobu, sposób działa. Tylko oczywiście gubik musi być malutki, nie? No większy, zależy ile tych wypławków też macie, nie? Tam cudów też się nie spodziewajcie, nie? Jak macie tam zawalone akwarium wypławkami, to trzeba coś zrobić, żeby tych wypławków nie było. A i następny sposób, powiem wam, dlaczego macie stado wypławków. Macie dlatego zawsze stado wypławków, bo wypławki są mięsożerne. Czyli jak karmicie na przykład żarciem mięsnym te wasze krewetki, nie? I coś zostaje, to tuczycie wypławki na tym. Ja na przykład zawsze staram się tak minimalnie karmić mięsnym żarciem, a bardziej spiruliną albo jakimś innym roślinnym, nie? W ten sposób no, ograniczacie, że tak powiem, no, jedzenie dla wypławków, nie? No i dobrze mieć te zwykłe ślimaki na przykład, które, że tak powiem, dożrą wszystko. Po tych, wiecie, po krewetkach, nie? Jak nie, co krewetki nie dadzą rady, to ślimak opierdzieli, nie? No i wiecie co, no i do tego jakiś tam gubik, żeby pływał mały, żeby wyżarł to, co się wylęgnie przypadkiem, nie? No i ja tak robię, nie? Na pewno leci część krewetek, ale generalnie nie jest źle. No. Gupiki głównie pływają po szybach, nie? A krewetki muszą mieć duży gąszcz, żeby mieć gdzie się schować. Cały sekret. No.
No to dobra, no to tyle tym tytułem tego filmu. A jeszcze pokażę Karymbosę od Alexa. No, nie wiem, czy oglądasz, ale zobacz, jak fajnie to poszło. Wiecie co, wiesz co, jest przy dyfuzorze dwutlenku węgla. Ładuję karbą, ładuję też siarczan potasu i azotan potasu. No i ten pęd jeden taki, kurde, wybuch, że tak powiem, działa. No dobra, no to pozdrawiam. Tyle.